Dzień dobry, króciutkie wideo tutaj. <laughs> Oczywiście nie króciutkie, zawsze mi tam wyjdzie z 6 albo 7 minut, albo 8 czasami. Ale dzisiaj do sprzedania też już troszeczkę nietypowo dla mnie, bo ja to zawsze te Citroeny, Peugeoty, a tu mamy dzisiaj BMW. To jest model X3 z roku 2008 z silnikiem 2.0 diesel. Uwaga, o mocy 163 koni. To jest bardzo ważne, ponieważ to jest ten starszy motor. Nie można tego będzie zaznaczyć w Otomoto, więc od razu to mówię na początku, bo będzie pewnie 177 można zaznaczyć albo jakiś tam inny, a to jest 163 konny ten motor, który ma jeszcze normalny bagnet, który można sobie zmierzyć poziom oleju i to jest ten starszy silnik, który ma normalny łańcuch rozrządu z przodu, tak jak się należy wszystko, więc to jest jego największy chyba atut tego samochodu. Oczywiście napęd 4x4, bardzo bogate wyposażenie tutaj jest, bo to jest podgrzewana kierownica, fotele podgrzewane, automatyczna klimatyzacja, to już chyba nawet nie muszę mówić, nawigacja, piękny dach otwierany, przesuwany, fotele w skórkach oczywiście tutaj, 4 razy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, to już taki standard. Jest jakiś asystent zjazdu też z górki, czujniki parkowania przód i tył. To wszystko jest tutaj na pokładzie i pewnie jeszcze większość, o czym zapomniałem. Automatyczna skrzynia biegów jeszcze dodam. Bardzo ładnie, płynnie działająca tutaj w tym samochodzie. Czy coś tutaj mamy jeszcze? Ksenon na zewnątrz, alufelga. Chyba nie zapomniałem, a jeżeli o czymś zapomniałem, to na pewno będzie tam w komentarzu link do ogłoszenia i na tym ogłoszeniu to myślę, że wszystko tam już tak jak trzeba wymienię. Żeby nie przedłużać filmu, to odpalamy maszynę i sobie tutaj będziemy dalej gadali. No i co? No, dieselek pięknie pracuje, o tak, niedużo pali, tu 6,6 pokazane, ale to jest takie kręcenie jakby tutaj u mnie też na miejscu już troszeczkę. Wcześniej z trasy było dużo mniej, więc to naprawdę też myślę, że <laughs> mega oszczędnie, jak na auto takie ala terenowe, no SUV po prostu, duży SUV, bo X3 wcale mała nie jest i nie jest dużo mniejsza niż X5 wcale, a wewnątrz to chyba nawet większa, ale to już są moje przemyślenia, to sobie tylko tak gadam. No i co? Oglądamy go wewnątrz, na zewnątrz, pod maseczką, wszystko tutaj sobie to już będziemy ogarniać. Klimatyzacja tutaj mrozi w tym samochodzie. Dosłownie, to jakiś paproch mi się na tym.
Na siedzeniu zrobił, jakieś mu usiadły muchy. No tylko troszkę zużyty fotel kierowcy tak naprawdę, reszta to jest przepiękne, ponieważ, ach, zapomniałem, to jeszcze jest kolejny wielki atut tego samochodu, przebieg 171 183. Jeszcze jedno, zanim zacznę oglądać te wnętrze, to ogłoszenie jest znowu grzecznościowe dla mojego kolegi. Znowu ma tam jakieś sprawy rodzinne. Cały czas to jest to, tak, że tak powiem, ta sama historia. Już nie jeden tutaj samochód. No po prostu po koleżeńsku mu tutaj sprzedałem, więc obaw tutaj żadnych nie ma. Ale to chcę na tym filmie też powiedzieć. Dachy tutaj pokażemy, on też się przesuwa, ten dach. Tu jest uchylone w tej chwili. O, tak jak sobie zobaczymy, może tutaj jakoś tak będzie widać. No, będzie widać. Piękne fotele, piękny środek. W ogóle bardzo fajny samochód, naprawdę. Bardzo fajny. Z tyłu, no to nic nie jest naruszone, że tak powiem, z tyłu. Też ładny bagażniczek. Powiem tak, samochód ślady użytkowania ma, no bo jest SUV-em jednak, więc też jakiś tam troszeczkę coś tam na zderzaku znajdziemy, gdzieś tam delikatnie na zderzaku przednim, ale ogólnie naprawdę nie ma ani wgniot jakichś, ani większych rys. Jest taki samochód naprawdę. To jedyne jakieś ślady użytkowania to praktycznie są na jego zderzaczkach, gdzieś tam gdzieś się tam wiadomo, że dojedzie. Czy ktoś po prostu nawet na powiedzmy na jakimś parkingu, że tak powiem, zawalczy, też jakiś tam znak od tego będzie. Ksenony z zewnątrz, to mówiłem, przeciwmgielne światła też są. Zaraz tutaj podniesiemy maskę i właśnie ten najważniejszy, ten silniczek jego zobaczymy sobie. Już nie wiem, bo zerknęliśmy z tej strony chyba też było, więc już idziemy pod maskę, bo tak jak mówiłem, już się zrobiło 6 minut. Ale co tam. Lepiej ten samochód właśnie teraz sobie obejrzeć na filmie, niż później mieć jakieś tam obiekcje, tak? Podnosimy machę. Silnik tutaj będę głośniej troszeczkę mówił, no bardzo ładnie pracuje, on bardzo dobrze przyspiesza, ten samochód naprawdę fajnie jeździ. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, normalny bagnet, chyba po tym najbardziej poznamy, po tym czarnym dekielku też, że to jest właśnie to auto z tym silnikiem naprawdę dobrym jeszcze, takim naprawdę, naprawdę dobrym motorem.
Więc tak nam się tutaj, że tak powiem, przodek prezentuje tego samochodu. Nie wiem, czy coś jeszcze pominąłem, czy coś jeszcze... No nie, no nic tutaj chyba nie pominąłem. Auto jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, bardzo ładnie jeździ. Też jeździłem troszeczkę. Bardzo dobrze przyspiesza, ma takie odejście, mimo że to jest może nie za wielka moc na takie auto, ale jedzie kurna przyzwoicie, jak to BMW, no po prostu. BMW z najmniejszą mocą jeździ bardzo dobrze. Więc tak ten samochód się prezentuje. Ja oczywiście zapraszam do weekendu. Jeszcze ciemna szybka z tyłu, przepraszam, <laughs> muszę wtrącić. Ale ja to robię dla ludzi, więc nawet jak tak wtrącam, to ja tutaj nic nie robię żadnych montaży, nic, ten film robię na żywo, że tak powiem. Później to już wiadomo, za parę dni ten film ma i nie jest na żywo, ale ogólnie nic nigdy nie wycinam. Tak jak się to udaje, to jest dla Państwa informacji, więc jeszcze raz zaproszę po prostu wszystkich tych, którzy takiego SUV-a chcieliby posiadać, bo no, auto jest naprawdę świetne momentami. No, mnie bardzo na pozytyw zaskakuje. Jak ja w tym swojej stajni bym takie chciał mieć, to na pewno sobie takie dla Państwa, że tak powiem, też na pewno zakupię. Na razie ten jest do wystawienia tutaj do kupienia, do przejażdżki. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.